Zespół MUKS-u Widzew, mimo że awansował, grał chimerycznie, wygrywał mecze z faworytami, przegrywał mecze z niżej notowanymi przeciwnikami. No choćby ten ostatni mecz z Koroną Kraków przegrany, a jednak awans. Dlaczego, skąd, z czego wynikała akurat taka sinusoida formy widzewianek, zresztą nie tylko widzewianek, ale także pozostałych zespołów poza Pakobankiem Pabianice, który z kompletem zwycięstw awansował?
No tak, grały dziewczyny bardzo nierówno. Z początku było to spowodowane kontuzjami, bo praktycznie pierwszy mecz w komplecie zagraliśmy pod koniec 2009 roku, czyli w momencie, kiedy już było po pierwszej rundzie. I w tym czasie te porażki takie były. Potem przyszła seria zwycięstw kolejnych 8. Niestety w dziewiątym meczu u nas przegraliśmy z Koroną i na nieszczęście z tą Koroną przegraliśmy też w ostatniej kolejce właśnie 1 maja w Krakowie. Dobrze, że ten mecz nie decydował o tym, kto będzie grał w tej ekstraklasie, bo byśmy mieli znowu pełny niedosyt.
Za kilka miesięcy start do nowego sezonu. Jest bardzo dużo spraw, tak jak pan podkreślił, organizacyjnych do załatwienia, a przede wszystkim może zacznijmy od tego, gdzie będziecie grać, bo w Łodzi hali, która spełniałaby wymogi ekstraklasy, po prostu dla was nie ma.
No, mamy nadzieję, że władze sportowe miasta spowodują, że będziemy mogli grać w hali przy ulicy Małachowskiego. Jest to przede wszystkim najważniejsze to, że jest to obiekt na Widzewie, czyli blisko i stadionu Widzewa dzieci, kibice, którzy nas tak licznie odwiedzali w ostatnich meczach, będą tu przychodzić. I druga rzecz, że jest to sala, która ma spełnia warunki. Jest podłoże drewnopodobne, nie jest to parkiet, jest to panel, ale spełnia warunki, które narzuca Polska Liga Koszykówki Kobiet.
No i aby to się powiodło, jesteśmy zresztą w hali parkowej i miejmy nadzieję, że niebawem będzie tętniła ta hala życiem i emocjami koszykarskimi. Na pewno na to zasługuje, no, z udziałem oczywiście koszykarek łódzkiego Widzewa.